Cieszymy się, że droga w Zaczerlanach jest już odnowiona, wyremontowana, więc życzymy wszystkim mieszkańcom, aby bezpiecznie z niej korzystali. Inwestycja jest uzupełnieniem wcześniej wybudowanego pierwszego etapu tej drogi, więc droga między Kościukami a Zaczerlanami jest już w pełni wyremontowana, nie ma dziur, usypane są nowe pobocza, więc wszyscy mieszkańcy, tak samo z Zaczerlan, jak i z Kościuk, bezpiecznie mogą teraz dotrzeć do tak naprawdę głównej trasy, do szosy kruszewskiej. Cieszymy się, że mogliśmy też pozyskać dodatkowe dofinansowanie na budowę tej inwestycji. Pochodziło to od pana marszałka ze wsparcia gminy powiatów, więc niespełna pół miliona ta inwestycja nas kosztowała, dlatego tym bardziej nas to cieszy.
Wieś bardzo długo czekała. Ona była zrobiona, ale po prostu taka prowizorka była tutaj. Straszne dziury porobiły się jej w ogóle, a w tej chwili no, mamy naprawdę idealną drogę. Przejazd między wsiami po prostu będzie inny, jak był, bo po prostu no, ciężko było jechać tą drogą, nie oszukujmy się. No ale niestety mamy jeszcze wiele, wiele dróg innych też do budowy. <laughs> Także prosiłabym ze swojej strony, tak samo jak i z mieszkańców, żeby po prostu zadbać się o naszą wieś troszeczkę, bo ona jest trasą przelotową, to jest trasa powiatowa, no z powiatem niezbyt mi się układają stosunki, żeby cokolwiek się doprosić. Z gminą jednak troszeczkę inaczej jest.